No cześć, tutaj Fajlajpik. No i na Wielkanoc dostałem taką mega, moim zdaniem, fajną myszkę, czyli właśnie Roccat Kone Aimo. I właśnie teraz widzicie ją na ekranie. No nie jest, ten odcinek to nie jest żadna recenzja, po prostu chciałbym tak opowiedzieć wam o tej myszce. No więc zaczynamy. Jestem już na ręce. No i spróbujmy sobie najpierw butterflyem poklikać. Wiem, 20 CPS-ów mało, 15, 16 nawet. No ale niektórzy ludzie mogą wyklikać 25 CPS-ów, a ja mam małe ręce i dlatego tak mało. Pewnie. No, na lewym mniej troszeczkę, a nie, 15 też. No ale drag click to udało mi się wyklikać 25 CPS-ów. Teraz wyklikuję jakoś, no widzicie, 13 jakoś, więc troszeczkę mniej. No. No i ogólnie też na swojej starej myszce przegrałem, nie wiem, znaczy nie wiem, 2 lata przegrałem na niej. Mój rekord CPS-ów to było 17 i na tej w jeden dzień już to pobiłem, klikając 21 CPS-ów. Aha, bo w ogóle go nie ma, no dobra. No i dzisiaj wyklikałem właśnie 25 CPS-ów. Jak to oglądacie, to może jeszcze więcej wyklikałem. No i myszka ogólnie jest fajna, słaba niby dla małych rąk, ale mi się dobrze gra. Fajnie dużo przycisków ma, tylko takie te właśnie te na lewo, te przyciski. No widzicie na ekranie, które to trochę są niewygodne, ale i tak jest fajnie. W ogóle teraz słyszycie, to ciekawe, czy to słyszycie, jak nie, to teraz że ja nie mam żadnego autoklikera, że to naprawdę tu klikam. Dobra, no i na kogo byśmy teraz mogli sobie pójść? Na nich. I w ogóle spróbuję sobie jakiś bryzli. Niestety nie umiem drag clickiem bryzli zrobić, nie wiem czemu. Niestety. No tak sobie będę robił może i może. A nie umiem, dobra. Ale na double clicku umiem. Patrzajcie. No trochę tam umiem. Raz mi się udało dużo bloczków, widzicie to na ekranie ile. No i takie budowanie. Zobaczmy sobie, no nie chciałbym ryzykować. Po prostu pójdźmy sobie może na tego gościa właśnie. Złotego. On nie ma łóżka, więc sobie Tak go rozwalimy i pójdziemy dalej. <laughs> W ogóle śmiesznie sobie to łóżko obudował. Dobra, ty sami idź sobie. No i takie fajne rzeczy sobie kupmy. No i idziemy już na kogo? Sami to był biały chyba. A nie, Aqua to był. Albo niebieski. Aqua raczej, bo <laughs> niebieskiego nie ma. Aha, spadł, fajnie. Kurde, przecież ta... Aha, umiem. Znaczy przez chwilę nie mogłem tak klikować, nie wiem czemu. No dobra. Aha. Dobra, tak sobie musimy postawić TNT, rozwalić Samusia. Nice. Kupmy Serefa jeszcze. Oczywiście, że nie zdążę. Musimy uciekać. Udało się. Fajnie, ja się cieszę. No i ty Samuś mnie rozwali. Dobra, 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 dobra. W ogóle schował w tej skrzynce rzeczy, to sobie je weźmiemy oczywiście. Od Samiego i ten Young Fifix to myślę, że dobry może być, ale nie wiem. Dobra, idziemy na tego Samiego. 22 CPS-y były. Nice. A teraz na lewym coś spróbujmy. 23. Co? <laughs> A teraz Moonwalka. Oczywiście, że nie umiem. Dobra, i teraz Samiś powiedz pap. Ja ci powiem, gdzie on jest? Gdzie on jest? Samiś. Samiś. O, tu jest, dobra. Powiedz pap. Pap. No. I teraz pójdźmy sobie na... Pójdę. O, i takiego godbridginga spróbujmy, bo taki to nawet mi wychodził kilka tam bloczków. <laughs> Jeden, jeden, dobra, nie będę lepiej już próbował. Jeśli uda mi się dojść Ryzgi tam, to zostawicie łapeczkę w górę pod tym filmem i suba. Więc... Nie! Po co ja sobie tyle bloczków kupiłem? No dobra. No i na środek sobie pójdźmy. Ale przynajmniej bloczki co tam zostawiłem, to mogę sobie je wziąć już. Jump. I dobra, idziemy na Fixa, zobaczymy, że to taki proces czy nubek. On jest tutaj. Hona bitkę, człowieku. On nie ma jakichś najlepszych itemów, więc nie tak trudno powinno z nim być. A dobra, nie jest taki dobry aż. A może jest? Ła, dobra.
Dobrze, i teraz mam nadzieję, że go rozwalimy. Bo jak nie, to się popłaczę, jak nam łóżko zniszczy. Idź se. Udało się, ja mistrzem jestem, naprawdę. Dobra, tak. I idziemy. Aha, no on tak się podbudował na te diaksy. To ja mu mostek zbuduję. Będzie bardzo mi wdzięczny za to. Jaki biedny nubem jestem. Dobra, tutaj skaczę, żampie, wszystko. Powiedz pap. Nie! Ja chyba będę musiał powiedzieć pap. Pap! Dobra, ale jak tej arenki nie wygramy, no to będzie tak słabo, serio, idź se, idź se, dobra, ale zdążyłem, przynajmniej mi łóżka nie rozwalił. Dobra, chodź, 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 chodź. Dalej, dobra. On ma żelazny miecz, nie! Nie! Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Uciekamy. I? Dobra, żyje. A nie, on klacza zrobił, to jest jakiś prost, naprawdę. Dobra, <laughs> dobra, spadł. <laughs> Dobra, bierzemy sobie najlepsze rzeczy, wszystkie, oczywiście. I może uda się go jakoś rozwalić, ale nie wiem. Dobra, idziemy na gościa. I czy to się uda? Raczej nie, ale warto spróbować. Najwyżej się zginę, nic nie stracę. Aha, a on tu jest, dobra. Ej, tak. Ej, on mnie nie widzi. I on mnie nie widział, to teraz mu łóżko rozwala. Ej, fajnie. On się tu dobudował. Dobra, dobra, dobra. Ja się cieszę. Nie spadłem. Ej, fajnie, fajniutko. Aha, tylko że fireballem nie umiem rzucać. Eź, eź, eź. Se to kupię. Ej, dobra, jeszcze może to wygramy. Nawet duża szansa na to. Jeszcze niewidka może. Tak, no i dobra. I lecimy na siebie, typie. No chyba do mnie poszedł, ale nie wiem. Ale może poszedł do mnie. Dobra, tu ja spiję poteczkę. On mnie nie widzi. O, <laughs> mam nadzieję, że mnie nie widzi. Bo jak widzi mnie, to tak słabo trochę będzie. Łapaj firebola. Jeszcze jeden.
Dobra. A nie. Znaczy on nie widzi teraz, dobra. Widzi mnie. Idziemy na górę. Mam nadzieję. Kurde! DPI mi się zmniejszyło, uciekamy. Nie! Co ja robię? Nie! Nie, emocje, emocje. Dobra, idziemy do góry. Robimy podniebne wojny. Nie? Ej, dobra, klacz poleciał. I dobra, dobra. Emocje, emocje są. Emocje sięgają. <laughs> Dobra, GG. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Albo nie, bo wtedy spadłem przecież, jak robiłem to Bryzli. Jeśli oglądacie do końca, napiszcie w komentarzu kapusta. Będzie mi bardzo miło, jeśli to napiszecie, więc pap, życzę wam miłego dnia. Albo po prostu.